Kolejny poniedziałek, kolejny Ping Pong News. Dziś zaczniemy od zapowiadanego tydzień temu turnieju WTT Youth Contender, który odbył się we Władysławowie. W kategorii U13 Katarzyna Rajkowska zdobyła srebrny medal, a Aleks Pakuła i Patryk Żyworonek wywalczyli medale brązowe. W kategorii do lat 15 zdobyliśmy jeden medal koloru brązowego za sprawą Natalii Bogdanowicz. Natomiast w U17 najlepiej zaprezentowała się Wiktoria Wróbel, która zdobyła srebrny medal, a Mateusz Zalewski wywalczył medal koloru brązowego. Przejdźmy teraz do fazy barażowej, ponieważ znane już są prawie wszystkie terminy rozgrywek play-off o awans do wyższej klasy rozgrywkowej oraz o utrzymanie. Oto wszystkie terminy, które zostały zatwierdzone przez PZTS oraz wyniki rozegranych już spotkań. Karniszewice bardzo dobrze rozpoczęły mecz w Oleśnie i przed deblami prowadziły 3-1. Jednak od debli to już tylko gospodarze zapisywali zwycięstwa na swoim koncie i ostatecznie wygrali 7-3. W meczu o utrzymanie w pierwszej lidze mężczyzn Dąbrowa Górnicza w pierwszym meczu pokonała AZS AWF IS Gdańsk 2 7-3. Żeński zespół Rawy Mazowieckiej wygrał 10-0 z drużyną Jarosławia o wejście do pierwszej ligi kobiet. Natomiast Duńska Wola pokonała 6-4 Podwawelski Kraków w meczu awans do pierwszej ligi mężczyzn. Jeden dwumecz został już zakończony i Piast Ostrzeszów po raz pierwszy w swojej historii wystąpił w pierwszej lidze mężczyzn. Na pierwszym meczu w Mogilnie udało mi się być i oglądać niezwykle emocjonujący mecz, natomiast po drugim meczu prezes Ostrzeszowa Jarosław Krzywaźnia dla fanów naszego kanału powiedział kilka słów podsumowujących baraż oraz zdradził, jakie mają plany na następny sezon.
Nie będę ukrywał, że bardzo cieszy nas to zwycięstwo w dwumeczu, ale trzeba też docenić klasę rywala, bo ten wynik 7-3 i 6-4 mało mówi na temat przebiegu tego dwumeczu. Uważam, że zespół Pogoni Mogilno był bardzo trudnym przeciwnikiem i udało nam się po prostu przechylić szale w niektórych bardzo ważnych końcówkach i dzięki temu to my zwycięsko wychodzimy z tego barażu. Nie będę ukrywał, że dużo, dużo trudu i wiele emocji kosztował nas ten dwumecz. Tym bardziej doceniamy to zwycięstwo, szczególnie pamiętając tą porażkę w tamtym roku z Gdańskiem. Dlatego dzisiaj świętujemy i myślę, że frekwencja na trybunach dzisiaj pokazała, jak bardzo Ostrzeszów chciał, żeby ta pierwsza liga była w Ostrzeszowie. Nasiadło u nas rekordowo, ponad 100 osób było na trybunach dzisiaj, dlatego tym bardziej dziękujemy kibicom za to wsparcie, które na pewno też nam w tym trudnym meczu pomogło. Jeżeli chodzi o przygotowania do kolejnego sezonu, to pewnie już od jutra zaczniemy sobie to kroczek po kroczku budować. Bardzo, bardzo trudne zadanie na pewno przed nami, bo zdaję sobie sprawę, że część beniaminków pierwszej ligi po sezonie kończy przygodę z tymi rozgrywkami. Dlatego na pewno tutaj duża praca przed nami jako zarządem, ale również przed zawodnikami, żeby dobrze przygotować się. Myślę, że musimy poprawić się pod względem finansowym, organizacyjnym, jak i sportowym. Także na pewno to lato będzie pracowite, jeżeli chodzi o nas, ale jestem dobrej myśli i myślę, że będziemy w stanie przygotować się do tej pierwszej ligi w odpowiedni sposób, aby w przyszłym sezonie utrzymać się w tych rozgrywkach. To będzie nasz cel na ten sezon.
Natalia Partyka wywalczyła tytuł drużynowego mistrza Czech. Jej SKST Plus Hodonin pokonał w finale TT Morawski Krumlov. Nasza reprezentantka w dwumeczu finałowym wygrała 4 z 6 pojedynków singlowych, które zagrała. Serdecznie gratulujemy. Zobaczmy teraz, jak wyglądają transfery w Lotto Superlidze. Carlos Caballero Cuellar oraz Lam Siu Hang zasilą Lotto Polski Cukier Gwiazdę Bydgoszcz. Amireza Abbasi dołączy do Sokołowa SA Jarosław. Piotr Chodorski zmienia AZS Politechnikę Rzeszów na Akademię Zamojską Zamość. Filip Szymański przechodzi z Akademii Zamojskiej Zamość do TSG Kaiserslautern. Paweł Sirucek oraz Sun Shiyu żegnają się z Dartą Bogorią Grodzisk Mazowiecki. Alan Kulczycki zmienia Pogoń Lębork na Sokołów Jarosław. Piotr Cyrnek, Robert Floras i Asuka Machi dołączają do Global Pharma Orlicz 1924 Suchedniów. Przemysław Walaszek i Jakub Folwarski zasilą szeregi Akademii Zamojskiej Zamość. Łukasz Sokołowski przechodzi z Energii Morliny Ostróda do Olimpii Unii Grudziądz. Jeżeli Wy również szukacie drużyny na najbliższy sezon lub poszukujecie zawodników do swojego klubu, serdecznie zapraszamy na specjalną grupę transferową na Facebooku przygotowaną przez naszego partnera 5set.pl. Link znajdziecie jak zwykle w opisie. Na sam koniec chcemy Wam zaprezentować nasze nowe koszulki. Jeżeli chcecie wspierać nasz kanał i pomóc nam się rozwijać, możecie kupić taką koszulkę z dowolnym napisem na plecach. Serdecznie dziękujemy mybranding.pl za zaprojektowanie tych koszulek. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod filmem. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia za tydzień.